Dobry wieczór, witam. Znowu przegrywamy, już to się robi się, nie wiem co. Gramy, uważam, bardzo dobry mecz, zwłaszcza drugą połowę, ale wyjeżdżamy stąd za chwilę bez punktów. Pierwsza połowa dosyć wyrównana, tam a początek dla Jastrzębia, potem 20 minut dla nas, potem pod koniec pierwszej połowy też Jastrzębie zdominowało. W drugiej połowie uważam, że cała ta druga połowa była pod naszym dyktando. Mieliśmy dogodne okazje do wyjścia na prowadzenie. Bramkarz gości dzisiaj, a gratuluję występu, wyśmienicie mecz, wszystko, co szło w bramkę, obronił. Jeden błąd w obronie i stracona bramka, przegrany mecz. Dla nas trudny moment, ale dzisiaj powiedziałem chłopakom, że z takich momentów bardzo trudnych trzeba wyjść. To jest taki moment, kiedy jest bardzo trudno, trzeba wtedy znaleźć siłę i stać i te losy życiowe odwrócić. Jesteśmy mocno wkurzeni, spotkaliśmy z kibicami też, wytłumaczyć, że jednak nam zależy, że chcemy, ale nam pewne rzeczy nie wychodzą. No i cóż, dalej pracujemy w następnym meczu z Odrą, który jest mecz o wszystko.
Mecz u siebie z Chrobrym, który dotychczas zdobył 4 punkty i zawsze do takich spotkań jest na pewno ciężej się nastawić na taką zdecydowaną walkę od początku. My dzisiaj myślę, że to nasze nastawienie nie było złe i może te oczekiwania były za duże, że ten wynik dzisiejszy będzie, że to wszystko łatwo przyjdzie. W tej lidze nic nikomu nie przychodzi łatwo. Niedawno ktoś, pamiętam, z nas się śmiał, że przegraliśmy w Olsztynie. Więc proszę zobaczyć na wyniki z tej kolejki. Chrobry też 2 tygodnie temu wygrał w Bełchatowie. Ta liga jest bardzo wyrównana. Tu każdy z każdym może coś ugrać. Niekiedy ten łut szczęścia przysłowiowy dzisiaj, to szczęście było przy nas. Rzeczywiście Grzesiek Drazik, można powiedzieć, że wybronił nam mecz. Zawsze liczy się w sezonie na kilka takich spotkań, że bramkarz pomoże. Dzisiaj to naprawdę był jego mecz. No cóż, my próbowaliśmy, chcieliśmy, zawsze gramy o zwycięstwo. Chrobry bardzo mądrze się bronił, momentami byli ustawieni bardzo blisko siebie na swojej połowie, ciężko pograć. Nie jesteśmy Barceloną i podejrzewam, że nie będziemy, żeby takie mecze sobie grać tak jak sobie zakładamy, stąd potem wkrada się nerwowość. No cóż, na koniec chciałem podziękować tym wszystkim kibicom, którzy do samego końca w nas wierzyli i nie rzucali wyzwiskami w stronę zawodników w czasie meczu. Dziękuję.